Byłem u misia. Zrobiliśmy mu w budce nowe posłanie. Dzięki cudownym ludziom, którzy pomagają misiowi. Los misia nie jest dla nich obojętny. Przywieźli misiowi poduszkę, kocyk, jedzonko, miseczki, wodę. A kuleczki co, nie ma? Taka dzisiaj pogoda, wiecie, wieje. Troszkę popaduje. Kuleczka! Ciekawe, czy jest. Gdzie jest kuleczka? Chyba jej nie ma. Kuleczka! O! Wywołałem wilka z lasu. Wywołana kuleczka z lasu. A ty co? Śpisz? I co? Kuleczuszka? Kuleczuszka kochana. Co ona tu robi? Kuleczka? Główny bohater Kuleczka. <laughs> Główny bohater. <laughs> Kochaniutki główny bohater. Patrzcie. Co robi główny bohater? Idzie się położyć chyba. Patrzy. Ale nie no, przecież popaduje, to się nie będę kłaść. Czy? O. A jednak. Miauczy, kładzie się, przeciąga. Taka jest ona fajna. Cała się brudzi, a potem ją głaskać. Głaskać ją taką brudną potem. Malutką. Idzie do nas. Główny bohater Kuleczka. Tak się przeciąga. Taka jest długa. O, sama nie wie, co z sobą zrobić. Tak się cieszy, że przyszedłem? Że przyjechałem? Cieszy się? No, ma się cieszyć. Ma się cieszyć, malutka. Ma się tak cieszyć, jak ja się cieszę. Kto tak krzyczy? Chodź, chodź. Chodź, kochaniutka. No idziesz jeszcze, idziesz. Idziemy jeszcze tu. Żebyś miała tu bezpieczne swoje miejsce, kochanie. Masz tu taką miseczkę. Ładną mi. Może sobie kuleczka jeść. Malutka. Krzykaczu? <laughs> Już nie krzyczysz? Patrzcie, jak pałaszuje. Patrzcie, jak pałaszuje. Ale jej smakuje. O, patrzcie, jak jej smakuje.
Główny bohater, kuleczka.